Dzień dobry. Spędzicie sobie dzisiaj razem ze mną weekend. Deszczowy weekend. Typowo jesienny weekend. Mamy godzinę przed dwunastą. Ja od rana sprzątałam. Byłam z siostrą w plastyku, bo musiała tam wydrukować sobie rzeczy na studia. I zabieram się za prezentację na zajęcia. Zapalimy sobie świeczuszkę, żeby tak troszkę romantyzować tą moją naukę, żeby mnie to nie pokonało. Chociaż teraz y, mam lepszy temat niż ostatnio, bo teraz mam troszeczkę o głosie, o wokalu, a tamten miałam o operze, więc tak trochę wokal jest mi bliższy generalnie. I osoby, które mnie obserwują na TikToku, zapraszam Was na mojego TikToka. Serdecznie dziękuję za taki fajny odzew moich ostatnich TikToków. I dziękuję po prostu, że jesteście ze mną, czy właśnie tu, tutaj na YouTubie, czy na TikToku, czy na Instagramie. Wszędzie Was odsyłam, odsyłam Was właśnie do moich mediów społecznościowych. A ja się zabieram za robotę i będziemy robić sobie jeszcze w międzyczasie obiad. Dzisiaj szef kuchni serwuje makaron z kurczakiem w sosie serowym. Jakbym miała powiedzieć, jakie jest moje takie bardzo ulubione danie, to powiedziałabym, że makaron. Makaron pod różnymi postaciami. Czy to będzie jakaś zapiekanka makaronowa, czy to będzie zwykłe spaghetti, czy to będzie jakiś yy, makaron z pesto, makaron w sosie ziołowym, serowym, makaron w, w jakiejkolwiek postaci. Kocham.
Dzień dobry, przychodzę się do Was odezwać i dać Wam update, co u mnie i co się działo tak praktycznie przez ten weekend. Cały weekend padał. W sobotę padało i było okropnie niskie chyba ciśnienie, bo nie tylko ja się źle czułam, ale wszyscy dookoła mnie też się źle czuli i I mówili, że coś i wszyscy wokół mnie po prostu też się źle czuli razem ze mną. W sobotę nic szczególnego się nie działo. Posprzątałam w domu. Spędziłam czas trochę z rodzinką, bo moja siostra wróciła ze studiów i w sumie dzisiaj sobie pojechała, więc też tak przyjechała na weekend. W sobotę miałam iść na taką mini pielgrzymkę rodzinną, ale w piątek spojrzałam na pogodę i wiedziałam, że będzie padać, dlatego w sobotę nie byłam na pielgrzymce. Dzisiaj, dzisiaj w kościele byłam, jak zawsze w niedzielę. I jak już jesteśmy przy temacie kościoła, to ja śpiewam w scholi. I to, jaką mi to daje radość, śpiewanie i przebywanie z moimi dzieciakami, to jaką ja jestem, może nie, że inną osobą, ale to jak widzę, jak ja się zmieniam przebywając z nimi, to ile y, dzieciaki, to ile te dzieci, ta młodzież też, już niektórzy nauczyli mnie empatii, nauczyli mnie takiego beztroskiego, nauczyli mnie takiej beztroskiej radości życia.
I ja już to widzę na przestrzeni lat, że ja potrafię przez cały tydzień mieć doła. Idę na próbę w sobotę albo w niedzielę do kościoła. Totalnie inna Madzia. Totalnie, totalnie inna Madzia. To, jaki mi się tam pojawia uśmiech niewymuszony, yy, szczery śmiech, jaki tam też się pojawia w moim przypadku. No to jest coś cudownego, coś niesamowitego. I no bardzo się cieszę po prostu, że, że ja mam taki wpływ na dzieciaki i dzieciaki mają wpływ taki na mnie. I dzisiaj też w kościele już tak praktycznie pod koniec przyśpiewamy pieśń na zakończenie i mnie z taką moją koleżanką, która obok mnie siedziała, dopadła głupawka i śpiewaliśmy i też gestykulowaliśmy i no, no było fajnie, było po prostu jestem wdzięczna za to, że mogę mieć takich ludzi wokół siebie, że mogę mieć ludzi, którzy mnie tyle nauczą, którzy pozwolą mi po prostu być sobą. To jest piękne, to jest cudowne. I w sumie nic takiego się nie działo w weekend. Trochę siedziałam w domu, trochę siedziałam i spędzałam czas z chłopakiem. Teraz zabieram się za, jak co niedzielę zabieram się za uzupełnianie mojego bullet journalu i planowania sobie przyszłego tygodnia. I jeżeli znajdę wewnętrzną siłę i motywację, to zacznę uzupełniać sobie dokumentację z praktyk. Mhm. Ach tak, dokumentacja. W ogóle patrzcie, jakie mam słodkie kolczyki w kotki. Takie o. Kupione nad morzem, jakby ktoś pytał. Więc tak, zabieram, zabieram się za planowanie, za ogarnianie przyszłego tygodnia. I może jeżeli starczy mi siły, to zacznę uzupełniać dokumentację z praktyk, żeby być chociaż trochę do przodu, bo tak naprawdę został mi ostatni tydzień i w przyszłym tygodniu już muszę powoli zbierać wszystkie dokumenty, podopinać to wszystko, bo do dwudziestego szóstego muszę oddać dokumentację z praktyk. I też to ostatnio mówiłam, że bardzo się cieszę z tego, że ten moduł nauczycielski, te całe dwa lata już będą za mną. I cieszę się, że wzięłam to sobie dodatkowo i przemęczyłam się przez te dwa lata. Ale teraz już będę mieć święty spokój, że ja to tak nazwę. No wiadomo, będę mieć praktyki zawodowe, ale do praktyk zawodowych nie trzeba pisać konspektów, takich tam, wiecie, nie trzeba y, tyle aż dokumentacji wypełniać, bo wiadomo trzeba, ale no nie aż tyle, więc cieszę się z tego powodu.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o jesień, to jesienią zaczyna się sezon na dynię, a ja, moja babcia robi bardzo dobrą zupę dyniową na słodko. Chociaż wiem, że tu zdania są podzielone, że niektórzy wolą na słodko, niektórzy na słono slash ostro. Ja jestem team na słodko. Próbowałam kiedyś tak na słono ostro, ale mi nie podeszła. Moja babcia robi najlepszą zupę dyniową. I co za tym idzie, zaczął się sezon na pumpkin spice latte. Więc mm, I am happy kiddo. Więc obiecuję, że w jakimś tam kolejnym vlogu przetestujemy sobie tą pumpkin spice latte. Chociaż ja wiem, jak smakuje, no zakochałam się. Ja zaczęłam sobie wypełniać dokumentację z praktyk, chociaż tego jest tak dużo. I zawsze, praktycznie zawsze jak wypełniam dokumentację, to ja się tyle nadenerwuję i nawściekam, bo po prostu dużo tego jest i jest to bardzo logistycznie, trzeba dobrze to rozpracować, żeby wszystko się zgadzało, żeby godziny się zgadzały, żeby daty się zgadzały. I jeżeli ktoś sobie nie notuje w notesiku konkretnych dat, godzin i nie pisze na przykład, że nie wiem, dziewiątego września to na przykład jest środa, no to później jest y, problem. Ja co prawda prowadzę taki notesik, zeszyt i notuję sobie datami i co jaką datą było, tylko muszę później wchodzić w kalendarz, patrzeć, czy na pewno ta data to był ten dzień, żeby nie popełnić błędu, więc nie wiem, czy ja robię z tego jakiś, jakąś trudną logistycznie rzecz i czy, czy ja sobie to po prostu komplikuję, czy, czy, czy po prostu <laughs> tak jest, ale no, więc zaczęłam wypełniać. Teraz idę odpocząć, zrelaksować się i przygotować na nowy tydzień. A, jeszcze zanim o przygotowaniach mówimy, proszę bardzo, mój notesik i będę notować sobie, planować sobie tydzień. Czeka, czeka mnie fajne przedsięwzięcie w, na początku października, bo zostałam zaproszona na mm, zlot zawodowców, chyba tak to się nazywa.
I będę, zostałam poproszona o zagranie i zaśpiewanie kilku utworów, kilku kawałków. No i się zgodziłam. Więc do tego też będę musiała się przygotować. Oh yeah!
Słuchajcie, montuję dla Was ten weekendowy vlog i jak to ja zapomniałam się pożegnać. Także dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, skomentujcie ten film. I co, widzimy się w kolejnym vlogu.